Witam. Witam po raz trzeci i tym razem raczej skuteczny. Szybko idziemy, szybko, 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 stoper włączony. Yy, nagrywam to już trzeci raz, gdyż yy, poprzednie razy nagrywało mi się bez dźwięku z gry, zupełnie nie wiedząc dlaczego. I teraz już widzę, że dźwięk z gry się nagrywa, więc jadę dalej. Uciekamy z Ravenholm. Uciekamy z Ravenholm, w zasadzie to już uciekliśmy, przez kopalnię. Na szczęście nie będzie to długi etap z tymi kopalniami, ponieważ nie lubię takich podziemnych eskapad, powiedzmy. No i tutaj pokonując lęk wysokości złazimy po tym mizernym rusztowaniu. No, tu mamy całą masę hedcrabów, których oczywiście nie lubimy. Dlatego puścimy granat, a czemu nie? No. Tam jeden chciał złapać ten granat chyba. Dobra. Kolejne ogłoszenie, które już trzeci raz mówię, to jest takie, jest takie, że spójrzcie, latarka znowu ma swoją żywotność ograniczoną. To jest dosyć ważna sprawa. Macie chamy z wsi. Taka mała roz, rozpu, rozpusta, powiedzmy. Teraz nie wiem, czy, że tak powiem, stosunek mojego głosu do, do głośności gry jest odpowiedni, czy nie. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Yy, tymczasem stosując, stosując taktykę zdechłego dzika, po prostu yy, po prostu jak najszybciej próbuję się zabrać stąd. Tak, stamtąd się zabrałem. Teraz ty, teraz tylko masz gamonio. Dobrze, rozumiem, że tu może być wam ciemno.
Dobra, taktyka zdechłego dzika. Hoj! A tu taki chojrak, bo ja już wiem, gdzie co jest. Po trzech razach można zapamiętać. Teraz wykorzystujemy pąklę, żeby nas trochę podciągnęła. A, przepraszam, musimy naładować latarkę, to nie to samo, co w poprzedniej wersji. Najważniejsze, że w tej wersji, proszę Państwa... No dobra, nie udało się. Mam to gdzieś. Jedziemy czym prędzej z tego ponurego miejsca. Eee, co ja mówiłem? Nie wiem, co ja mówiłem. Ostatnia pułapka ojca Grigoria. Taki kombajn dla, na zombie. Szkoda amunicji. Oj. Niestety my też możemy być zdekapitowani, dlatego biegniemy przed siebie w stronę słońca, prawda? Pozytywne emocje, optymizm, nadzieja, no coś milszego niż kopalnia. Patrzę na zegarek. cztery minuty dwadzieścia cztery sekundy. Przejdę to jeszcze trzeci raz. Przejdę to trzeci raz. Przemęczę się. Ostatnią kulkę po prostu wywalę, ponieważ tutaj mamy tego trochę więcej. A jedno pudełko rzucimy sobie tam na zaś. Leżeć. Piesku. Dobra. I tu właśnie przydała się amunicja jak najbardziej. Dobra. Ty tutaj strzelaj. Dzięki temu laserowi dobrze wiem, że tam jesteś. Muszę się zrehabilitować jeszcze raz. <laughs> Dobra. Biorę ten wózek, ponieważ ja już wiem, co tu się wydarzy.
Au. Au. O mały włosek. Jedziemy, jedziemy. Tak. Grana, granatik, granatik. Dobra, zbieramy cokolwiek się da. I biegniemy dalej. Trzeci raz. Za chwilę będziemy mieli przygodę. Wow! Ale dałem ciałka. Nie wiem, czy trafiłem, czy nie. Wiem, że on tam jest gdzieś. Nie, to było, to było po prostu dno, to, to, to co zrobiłem, to co zaprezentowałem. To było, to był bardzo niski poziom. Dlatego muszę teraz się postarać, żeby pokazać, że, że to po prostu przypadek przy pracy. No, że tak powiem, rzucę sobie to na później. To jest karabin combine, combine'ów. Jak już to kiedyś powiedziałem, karabin kombajnów jest najlepszym przyjacielem prawdziwego mężczyzny. Wspaniały prezent na gwiazdkę. Hmm. Na urodziny, prawda? Dobra, idziemy szybko, czym prędzej zbieramy. Kurczę, słyszę ich. No, czy ja mam słuchawki? Dobrze. A, oczywiście, że miałem źle słuchawki. Au, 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 au. Miałem słuchawki nie, nie w tym uchu, co trzeba i lokalizowałem ich nie tam, gdzie trzeba. Hmm.
Kulka. Już?
Who's hurt?
Winston's been hit.
Hm.
Patch him up and get him to the back as soon as he's stable. Gordon Freeman.
Trzymaj się, Winston, czy tam jak ci tam.
It's incredible you made it. We've been getting communications from Alyx. I'll see if I can reach her again. Follow me.
No. Tu idziesz? Czy mam tak stać? Dzięki. W ogóle chciałem ci powiedzieć, że dziesięć minut minęło, wiesz? I muszę tutaj przerwać odcinek.